Hej, cześć, siemano, z tej strony szylox, witam was wszystkich bardzo serdecznie w siódmym już odcinku z serii Zagrajmy w IHF Handball Challenge 12. Dzisiaj gramy z Hiszpanią, poprzednio żeśmy wygrali z Francją 18-14. Dziś gramy z Hiszpanią, która wygrała poprzednio z Norwegią. Tak więc można powiedzieć, że to będzie bardzo trudny przeciwnik, ponieważ my żeśmy przegrali z Norwegią. Shit. Dobra, Mikler wchodzi, ostatnio bardzo dobrze się spisuje. Dobra, chyba tak zostanie, tak mi się wydaje, że tak to raczej rozwiąże. Ktoś z Afganistanu. <laughs> Chwila, czyli on też będzie z Afganistanu. Nie, dobra. Mi się wydawało, że to są bracia, dopiero teraz się dowiedziałem. Ej, dobra, walić to. Gramy. Teraz na tym sobie pogramy. 10 minut, trudny, średnia, neutronowa. Zaczynamy grę. Dzisiaj gramy z Hiszpanią. Nagrywam to jeszcze przed meczem Polska-Arabia Saudyjska. Saudyjska. Miejmy nadzieję, że Polacy wygrają. Ała. Nie wiem, ile jeszcze meczy, to będzie teraz drugi z grup, z rundy głównej. Teraz jak się dostanę, to będzie... I następny jak wygram, to będzie trzeci mecz, czyli to będzie pierwszy mecz, czyli... Jeszcze trzy mecze, jeszcze trzy odcinki, tak mi się wydaje. Do końca tej serii. I można powiedzieć, że to będzie chyba pierwsza seria, którą <laughs> zakończę. Którą rozpocząłem i zakończę. Dobra, mam nadzieję, że jest wystarczająca. Muzyka jest wystarczająca, żebyście ją słyszeli. Zaczynamy. Gabor Sasz, Zubai teraz przy piłce, Tamas Moksaj, Zubai, Perez, Moksaj, Moksaj w dolny róg i gol jest! Myślałem, że tam piłka gdzieś się potula i nie wpadnie, ale na szczęście jest. No, gramy na takiej arenie, gdzie żeśmy właśnie przegrali z Norwegią, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj wygramy z Hiszpanią. Dobre, teraz żeśmy wywalili tego gościa z pola 7 metrów, tam chyba z 7 metrów już. Oj, teraz tracimy bramkę. Raul Enterios. Zawodnik grający w FC Barcelonie aktualnie. Perez. Lew prawy róg i trafia. Bardzo dobrze.
Przy piłce cały czas Hiszpanii i trafia teraz niestety. Aqua... No jakoś tak. Nie jestem w stanie przeczytać jego nazwiska. Nieważne. Tamas Moksoj. Harnasany i przechodzi na środek pola. Zamienił się teraz Gabor Saszar z Perezem. Nie trafia Perez. Ale Juan Garcia dostaje 2 minuty karty i Iwansik. Czy pierwszy raz wykorzystamy rzut karny? Tak! Pierwszy wykorzystany rzut karny Węgier na tych mistrzostwach. Poprzednio mieliśmy dwa rzuty karne, z czego żadnego żeśmy nie wykorzystali. Dopiero dzisiaj żeśmy wykorzystali i rzut karny dla Hiszpanii. Tylko dlatego, bo Zubajemu chciało się przejść na nasze pole i ja kurde. Entrerios, tylko że jego brat teraz zdobywa bramkę i 3-3, bardzo wyrównany aktualnie pojedynek. Broni teraz. Kto stoi tam? Sterbik bodajże. Sterbik chyba teraz broni w Hiszpanii. Znaczy w Hiszpanii na tym turnieju. Gabor Saszar, 2 minuty kary. Nie wiem, co tam się działo, bo strasznie mi tutaj ruszył mój ekran. Nie wiem, co się stało, tak więc nie jestem w stanie przeanalizować tego. Raul Garcia. Do obrotowego podanie teraz i faul. Bardzo dobra postawa Iwansika w obronie. 3-3 cały czas. Przy piłce Hiszpanie. Shit. Rzut karny, tylko dlatego, bo obroniliśmy ten rzut, kiedy byliśmy na bramce. Ja nie mogę. Entrerios zdobywa bramkę na 3-4. Borsaszar teraz. Jest bramka, bardzo dobrze. Szybko i bez problemu. O to chodzi. Obrona 5-1. Bardzo szybko zdecydowałem się na nią, ponieważ no musi ktoś tutaj jednak przeszkadzać Hiszpanom w konstruowaniu ich akcji. Jest! Tak! Blok naszej drużyny i Gabor Saszar chwyta piłkę, biegnie do bramki. Uwaga, Gabor Saszar gdzie rzuci? Jest! 5-4 dla drużyny Węgier.
I tutaj wycofywują Hiszpanie piłkę, podanie do... I jak obronił Mikler, jak fantastycznie to obronił. Podanie do skrzydłowego, broni jednak Mikler. Cieszymy się razem z nim. Iwan Sika i nie wyskoczył i niestety nie obejmujemy przewagi dwubramkowej. I wygrywamy z aktualnymi mistrzami świata jedną bramką, ale teraz oj, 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 nie, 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 nie. No, za mocno, za mocno żeśmy wyszli tutaj, znaczy za mocno nasz bramkarz wyszedł, ale jest Zuba i trafia bramkę na 6-5. Broni Mikler! Fantastyczna postawa naszego bramkarza. W meczu z Francją fantastycznie się spisywał, teraz również się nawet spisuje, jest Zubai, zdobywa dwie bramki. Zdobywa szóstą bramkę dla Węgier i jeszcze siódmą też dla Węgier, tak, tak to ujmę. Jest znowu broni Mikler, broni Mikler, fantastyczna postawa naszego bramkarza. I jeszcze Zubai, trzecia jego bramka. 8-5. No, Zubai teraz pokazał tutaj, znaczy może nie pokazał, ale jednak, o, jeszcze przejmujemy, Iwansik. Zubai, czy trafi czwartą bramkę? Jest, tak, 9-5. Zubai zdobył szóstą bramkę dla Węgier, siódmą, ósmą i dziewiątą teraz właśnie, fantastycznie. Fantastyczna postawa Miklera i Zubajego, Jezus Maria, jeszcze przejmuję piłkę. Zubai znowu sam, znowu sam. Piąta bramka Zubajego, ależ on dzisiaj gra. A i teraz Raul Entrerrios wkurzył się i wykończył tą akcję sam i dlatego jest bramka. Harnasai. Tamas Moksa i teraz wyskakuje i piłka ta odbita od bloku trafia do oraz Saszara i ten podaje do Pereza. Perez trafia na 11-6. Przy piłce cały czas Hiszpanie. A i teraz Raul Entrerrios, tak, dobrze. Fantastyczna bramka.
Tamas Moksaj. Gabor Saszar. Tamas Moksaj teraz, ależ fantastycznie. Źle ustawił się bramkarz i Tamas Moksaj to wykorzystał. Raul Entrerrios, uważać na niego. Ależ teraz podał troszeczkę tak słabo, ale teraz no fatalna. Ale słupek! Słupek czy no powiedzmy, że broni Mikler fantastycznie, że tak powiem. A i teraz słupek za mocno. I zagranie nogą Zubajego, no szkoda. Teraz troszeczkę pechowo nie wyszła nam ta akcja. A nawet dobrze się zanosiło i teraz jest Entrerrios, tylko że brat Raula Entrerriosa trafia bramkę na 12-8. Schodzi teraz ładnie, <laughs> jest bramka 13-8. Perez poprawia się od poprzedniego strzału, jaki rzutu, przepraszam, jaki rzucił go przed chwilą i teraz Hiszpanie wychodzą za boisko i teraz rzucam Tamas Moksa i proszę, tylko nie noga, tylko nie noga, jest, tak! 14-8, wygrywamy 6 bramkami. Bardzo dobra postawa Pereza teraz. Teraz, sorry. O, już teraz żeśmy pogubieni w obronie wyszli, jest! Jest! Dobry blok Pereza. Iwansik schodzi teraz do środka, schodzi do środka, trafia, nie! Zagranie nogą Iwansika. No szkoda. Mieliśmy szansę jeszcze powiększyć ten swój wynik na 15 do... <laughs> O, jest! Zubai! Fantastycznie on dzisiaj gra. Naprawdę. Szósta jego bramka. Na pewno Zubai będzie królem pierwszej połowy. W sumie tak samo jak Mikler, bo to dzięki Miklerowi i Zubajemu. Dzięki Miklerowi Zubai rzucił te 6 bramek. 5. Te kluczowe 5 bramek. Jeszcze przejmujemy piłkę pod koniec, przejmujemy. Zubai to na pewno wykorzysta, na pewno to wykorzysta, no trafia. Dobra, może jednak nie, ale piłka poza boiskiem. Coś się zbugował Perez. Broni, broni teraz hiszpański bramkarz. No trudno. Nie pozwólmy Hiszpanom dojść do naszej bramki. Niech tak się zakończy pierwsza połowa. O, teraz Zubai był bliski przejęcia tej piłki.
Na pewno będą rzucać, ale jeszcze raz rzut karny. No i tutaj będzie kluczowe. Aj. Jest poprzeczka, jest <laughs> poprzeczka. No myli się teraz Entrerios. Skuteczność 60%, no nieźle. Zaczynają Hiszpanie. Cały czas mamy przewagę 7-bramkową. Broni Mikler, brawo. Broni Mikler. Niczym szmal. Żartuję, nikt nie ma takich umiejętności jak szmal. Jedynie kto będzie mógł je mieć, to Piotr Wyszomirski. A i teraz... No, nie wyszła nam ta akcja ofensywna, jak i defensywna. Teraz tutaj Harnasai, Moksoj i teraz źle ustawiony jest bramkarz, ale jednak broni, oj, oj, oj. Mogłem tutaj troszeczkę dalej rzucić, znaczy troszeczkę dalej, no bardziej na... Jest Perez przyjmuje, mogłem rzucić bardziej na... Jeszcze bardziej na lewo. I teraz rzut. Zemści się Perez, tak, że zemści się, rzemści, tak, rzemści. 6 bramek na 10 rzutów trafił Perez. Bro, ajajajajajaj, piłka tam się jeszcze potoczyła, 16-10. A Sasza jeszcze nie rzucił żadnej bramki, ale jednak jest Harnasai, trafia 17. bramkę dla drużyny Węgier. Fantastyczna postawa. <laughs> Oj, teraz przypadkiem tutaj rzuciłem tak po prostu se. A nie, <laughs> pomyłka. Nie spodziewał się tego rzutu. <laughs> Gabora Saszara bramkarz. Bardzo dobrze rzucił tutaj Gabor Saszar. Naprawdę. <laughs> Jezu! Co robi Zubai w tym meczu? Jezus Maria, 19-10. No teraz górujemy naprawdę nad Hiszpanią. No teraz Wiktor to... O kurde! Pierwsza bramka od 8 rzutów. No nieźle, nieźle, naprawdę nieźle. Nie popisuje się aktualnie tutaj hiszpański skrzydłowy, ale również lewy, nasz prawy rozgrywający też się nie popisuje. Tfu, Tomas też jest prawy, prawoskrzydłowy. No.
Ajajajajajajaj, trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać tutaj na Hiszpanię, Gurbindo. 20 bramka dla Węgrów. Zobaczymy, kto ją strzeli, czy w ogóle ją kiedykolwiek strzelimy. Miejmy nadzieję, że tak. Gabor Saszar, ależ ładnie w okienko, bardzo dobrze, 20 bramka dla Węgier. No i łącząc tak te wyniki, mamy 2012. <laughs> Można tak powiedzieć. Dobra, atakujemy. Znaczy, atakujemy w defensywie. Oj, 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 oj. Co tutaj naprawdę popisał się hiszpański obrotowy. No tutaj uwaga, uwaga, ale rzut i rzut z linii bocznej, ponieważ tam była piłka odbita od jednego z... Ajajajajajajajajaj. Rzut z linii bocznej znowu, ponieważ został tam odepchnięty Zubai, który no w tym meczu to jest jego dzień zdecydowanie i Perez za wysoko zdecydowanie tutaj. Tracimy bezsensownie troszeczkę te bramki. O, jeszcze, no oj, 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 oj. Hiszpanie zdążyli rzucić 4 bramki, a my tylko jedną. Dobrze, teraz Zubai jest, tak, Zubai naszym królem. 21-14. Przejście! Nie ma przejścia, jakim cudem? Uwaga, uwaga na niego! I jak zagranie nogą? Gdzie on widział zagranie nogą? Fail. Naprawdę, to był już fail. Jest Tamas Moksa i rzuca swoją trzecią bramkę w tym meczu. Fantastycznie gramy dzisiaj. Zubai tutaj jeszcze, tutaj próbuje zrobić coś. Uwaga, uwaga, jest! Przejmuje Mikler! Jezus! Ja przejmuję Mikler, jej! Jej, jeszcze raz jej. I rzut z linii bocznej. Bo tam się piłka odbiła od jednego z hiszpańskich zawodników. I obronić rzut Pereza. I to jeszcze w jaki sposób? No nieprawdopodobne. No niestety troszeczkę zmniejsza się powoli nasza przewaga. No faul, ja nie dopatrzyłem się żadnego faulu, no ale dobra.
Ależ to, o, ale nasz o Jezu, ale nas minął, kurde, no nieźle. Wygrywamy znowu tylko 6 bramkami. Jest! 23-16, Boże jedyny. Co za mecz. Że ja teraz walczę o to, żeby rzucić jak najwięcej bramek. Jak najmniej stracić. Moksaj. Zubai. Saszar. Perez. Perez. Perez odpychany i 2 minuty dla Enteriosa, brata Raula Enteriosa i teraz rzut i Tamas Moksa i zdobywa czwartą swoją bramkę. Fantastycznie, brawo, brawo, brawo. Ale tutaj ile wygrywamy 7 bramkami. Zrobimy wszystko, żeby... Jezus Maria, co to było? Co to? Dawaj, Zubai, Zubai, Zubai. Kurde. Chwycił to, Jezus Maria. Chwycił to, jakim cudem piłka nawet nie leciała w jego ręce, ale on dał radę, Zubai królem dzisiaj jest. Naprawdę. Zubai jest królem, ponieważ gdyby nie on, no to byśmy na pewno nie mieli tylu bramek. O, ale teraz to żeśmy kiepsko rozegrali. Nieporozumienie pomiędzy Zubaim a Moxa, Jezu. Gauren z Saszem, a teraz Zubai poprawia swój błąd. Jest 10-13. Poprawia się 26-18. No przed chwilą to w sumie powiedziałem. Chwyci go, chwycić go, chwyci. O, ale poszła bramka teraz. I siedmioma bramkami prowadzimy, no nieźle. Dobry wynik, naprawdę. Ale teraz poszła piłka. Nie, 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 nie. Świetnie. Jest! Nie! Fej, nie, kurde. Tak, broni, broni, jest! Tak, broni, broni Mikler. Jezus Maria, tak. Tak, broni właśnie Mikler. Jeszcze Gabor Saszar, Jezu, 27-19. Co za mecz. A i tutaj nie przejął jednak piłki Zubai.
Faul. Przydałoby tutaj się szybko zabrać piłkę Hiszpanom, bo Wiktor Thomas. Nie chciałem tej 20 bramki Hiszpanów, no ale jednak. Trzeba będzie sobie poszukać. Jest, umie on zmieścić piłkę, ale Iwansik. Co jest? Przecież jest faulowany. Dlaczego tam nie ma przewinienia? Shit. Kurde. Za blisko tego słupka rzuciłem. No zdecydowanie. Raul Entrerrios. Bardzo ciężko jest mi go pokonać, no naprawdę. Jest, broni Mikler, dawaj, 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 do przodu, szybko, do przodu, do przodu, proszę, proszę. Ale teraz, kurde. Dobry blok hiszpańskiej drużyny. Będziemy musieli teraz szybko rzucać. Zubai, Zubai jest! 2 minuty dla Raula Entrerriosa. No jednak to nam coś da. Zuba, nie, Harnasa i teraz, ajajajajajaj, nie, nie, nie. Nie, nie, kurde, nie. Wygrywamy tylko 7 bramkami. Jaka szkoda, żeśmy skrzanili tą ostatnią akcję, no ale no trudno. No ale jednak jest zwycięstwo, no. <laughs> No dobra, no Zubai według mnie jest zdecydowanie <laughs> 10 bramek. Brawo dla Iwansika, powiem, że ten ostatni rzut no schrzanił, no trudno. Co to znaczy? Bloki, a bloki. Sasz, o, najniższy, najwięcej bloków ma, bardzo dobrze tutaj. A w Hiszpanii kto najwięcej rzucał? Alberto Entrerrios. Jego brat Raul Entrerrios, tylko 3. Ale jednak no. Jeden rzut z 7 metra nie trafił. Wiktor Thomas, no zaskoczył mnie i to totalnie. Dobra, tutaj bez gadania przejdę do następnego tutaj. Następny mecz z Niemcami, jesteśmy drudzy, czyli Norwegia wygrała z Niemcami, a Francja wygrała z Islandią, no to Islandia teraz, no nie wiem, czy będzie miała jakieś szanse na zwycięstwo, znaczy przejście dalej. Zresztą to raczej wątpię, ale musimy wygrać następny mecz, to już jest naprawdę obowiązek. Jeżeli chcemy grać o pierwsze miejsce albo chociaż być w pierwszej czwórce. No. Miejsca Polska jest 18, gdyż Boż aż przegrała z Egiptem. Dobra.
To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pa, pa.